Bytów. Lata dziewięćdziesiąte. Policja zatrzymuje człowieka, którego nazwisko budzi grozę do dziś. Leszek Pękalski. Znany jako wampir z Bytowa, przyznaje się do blisko siedemdziesięciu zabójstw. Opowiada o swoich zbrodniach z przerażającą obojętnością, podając szczegóły, o których wiedzieć mógł tylko sprawca. Ale jest problem. Wiele jego zeznań się nie pokrywa. Pękalski myli miejsca, daty, ofiary. Część śledczych uważa, że konfabulował, pragnąc zwrócić na siebie uwagę. W rezultacie udowodniono mu tylko jedno morderstwo. Zabójstwo młodej kobiety w małej miejscowości na Pomorzu. Skazano go na dwadzieścia pięć lat więzienia. Po latach wyszło na jaw, że był nie tylko potworem, ale też osobą o bardzo niskiej inteligencji i zaburzonym rozwoju emocjonalnym. Po odbyciu kary Pękalski został objęty tak zwaną ustawą o bestiach, trafiając do zamkniętego ośrodka dla najgroźniejszych przestępców.